Cześć, tu Kishon i to jest druga część. Zaczynamy drugi dzień w naszej serii pierwsze 7 dni Project Zomboid. Oto nasz Jan Nowak, cudowny ocalały, który być może przetrwa te 7 dni, nie mam pojęcia. Jak widzicie, jestem mistrzem teorii, ale <laughs> totalnym nowicjuszem praktyki. Grałem w Project Zomboid dawno temu i nie spodziewałem się, że będzie mi szło aż tak źle. Także myślałem, że to będzie seria tutorialowa, natomiast raczej szykuje się po prostu totalna komedia. W każdym razie idziemy spać. Budzimy się dzień drugi. Przeżyliśmy dokładnie teraz 23 godziny, zabiliśmy 13 zombie i jesteśmy, ale mgliście, Silent Hill, kochani. I jesteśmy teraz gotowi na drugi dzień przetrwania. Co, musimy coś zjeść. O, kurczak? No proszę. Pyszny kurczaczek KFC na śniadanie. Tak tylko w stanie Kentucky przywita cię dzień. Się najedliśmy. Odłożymy to. Książkę. Zostawimy worki na śmieci. W ogóle worki na śmieci przydadzą się, jeżeli będziemy mieli ich 4, żeby zbudować zbiornik na wodę, na deszczówkę. Do zbierania deszczu. Tylko musimy i tak wbić czwarty poziom stolarstwa. Na razie mamy stolarstwo na poziomie 1 i mamy brudny bandaż, więc sobie szybko go zmienimy. Infekcja, o nie, zdezynfekujemy jeszcze raz. No mam nadzieję, że ta rana wczoraj nie będzie dla nas śmiertelna. Weźmiemy też drugą gazrurkę. Od razu sobie zamontujemy ją na plecy. I z tego co pamiętam... Jakiś ruch widzę. Tu było auto. I chciałbym zobaczyć, czy jest ono sprawne. Musimy się skupić w tym odcinku na poszukiwaniu narzędzi, takich jak młotek. Martwi mnie ten truposz żywy, ale gdzieś zniknął. Spróbujemy wybić okno i dostać się do auta.
Dobra, jesteśmy w środku. Klikamy V, przesiadamy się na miejsce kierowcy i otwieramy. Co my tu mamy? Dratwa przyda się. Czy jest tu... Jest bateria. Weźmiemy sobie latarkę i chusteczki do dezynfekcji. Czasopismo też. Później to się przydaje, kiedy... <gasps> Och ty. Babo! Znaczy, szanowna pani, jestem Jan. Gentleman. O kurcze! Kanister z benzyną, taśma naprawcza. To są też bardzo przydatne przedmioty. Kanister z benzyną to jest osiągnięcie już tego odcinka. Dzięki temu będziemy mogli ściągać benzynę z samochodów. Butelki, no to napełnimy. I taśma naprawcza, można właśnie wykonać naprawy broni, kiedy będzie taka potrzeba. Chciałem jeszcze zobaczyć tutaj, czy mamy jakąś benzynę w tym samochodzie. Ale z tego, co pamiętam, były jeszcze dwa auta tam z tyłu na drodze. I je sobie szybko przeszukamy. Tak jak mówiłem, podbiegłbym raz, dwa, trzy, ale nie ma co. Naprawdę nie ma co się złapać zadyszki. Kurczę, nic nie widać. Powiem, że ta pogoda... No, mam lekkie ciary. <laughs> Muszę przyznać. Zamknięty bagażnik. A tutaj? O, torba na zakupy. Też świetna rzecz. Torba na zakupy zmniejsza nam obciążenie o 50. Bardzo ładna, gustowna, różowa torba na zakupy lub na prezent. Zmniejsza nam obciążenie o 50 i ma 12 slotów. Dobra, nic tu nie ma. Samochód w stanie tragicznym. Niczego tutaj też nie znajdę. To wracamy się. Wrócimy przez naszą Hawirę. Zostawimy rzeczy. Patrzymy też na zegarek, znaczy ja patrzę, <laughs> bo o tej 12 chciałbym Life and Living. Jeżeli się nie mylę, to dzisiaj będzie stolarstwo. A dobrze wbić na początku wysoki poziom stolarstwa, gdyż da nam to po prostu... Będziemy więcej rzeczy zbierać, kiedy będziemy rozmontowywać meble, no i będziemy mogli budować więcej rzeczy. Dobra, zostawmy to, co może tu. Tu jest garnek z wodą. Zostawmy tutaj dratwę, taśmy. Kanister weźmiemy, bo mam nadzieję, że jakiś samochód uda nam się...
Uda nam się dopaść. Zostawmy dwie butelki. Puch. No i czasopismo. Za to widziałem, weźmy sobie chipsy. Jeszcze jedna rzecz, musimy znaleźć otwieracz do konserw, bo mamy puszki, ale bez otwieracza to dużo nie zrobimy. To idziemy w górę. Tu jest dom, ale mi się wydaje, że gdzieś tam był taki dom z garażem. Powiem wam, że ta mgła no nie jest dobrze. O kurcze, kolejny dom prepersów tutaj. No dobra. Pójdziemy najpierw tam. Jak to się mówi, no risk, no fun. <laughs> Nie no, nie no, nie no, nie. Nie, nie chcę ryzykować. Zobaczymy sobie skrzynkę. Nic tutaj nie ma. Nic nie ma. Jest bardzo pusto, co jest takie... To nie jest normalne, że nie ma w ogóle zombiaków. Dobra. Szybko. Rozwalmy ją, póki... Spróbujemy te drzwi, te okno. Jest. Bum. Dobra. Ciach, puf. Pu. Fu. Dobra. Nie żysz. Zobaczmy, co my tu mamy. Rewolwer! O kurcze. Gazeta. Czasopismo też. Budzik może się przydać do dywersji, czyli można go ustawić na jakąś konkretną godzinę. Alarm, który zacznie dzwonić. Jak zostawicie budzik gdzieś w jakimś domu, no to zombiaki będą szły za dźwiękiem. Gotowanie, też przydatna książka. Młotek! Och, kolejna dobra rzecz. Rurę też weźmiemy, zapasowa broń. Włócznia, łatwa w użyciu broń do zabijania. Otwieracz do konserw. No nie no, jackpot. Po prostu... O nie. O nie, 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 nie. Szybko. O nie, zabarykadowane. Jest 12:00! Life and living! Podejdźmy do domu obok. Może jeszcze złapiemy stolarstwo.
Ale powoli. Pamiętajcie, tutaj łatwo właśnie. Oj, tu, coś tam i potem... Kurczę, coś tutaj jest. Dobra, zaraz, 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 zaraz. Dobra, wygląda na to.
You and your efforts to help in these developing countries?
O nie, jest tu jakiś zombiak, słyszę go.
Yes, I really, but I don't mean that sounds sort of morbid when you say it like that. I mean,
Dobra, włączyliśmy kanał Life and Living, prawda?
but the way I said it, the tone in your tone.
O nie, Life and Living.
Yeah, that makes sense.
O jest, stolarstwo, idzie.
Well, when you're president, you can operate on a much broader scope. So, for example, you could sign the Congress and be to stop the genocide in Kosovo, make peace in the Middle East, pass a budget that gives millions of kids a chance to have better future has a huge increase in poverty.
Coś, co będzie <laughs> posadzić swoje pośladki. Krzesła, nie przegapcie tego.
In other words, you got a lot of different moving parts, and you can move them all at once.
Stolarstwo, no nie za dużo zyskaliśmy z tego.
So
Uprawa roślin tom trzeci, to sobie na razie zostawimy. Myśliwy, o! Czasopisma to też jest super rzecz. Teraz spróbujmy zlokalizować tego zombiaka. Czasopismo. Tutaj mamy zestawy do szycia, książka, skarpety, zestaw do szycia. Ale nie potrzebujemy nic. Dobra, słyszę go, ale jeszcze nie wiem gdzie. Hello? Hello? O! O fuck! Kurde, ty gnoju! Do mojego wchodzisz? Oj, nie, nie, nie to chciałem. Klucz. No, weźmiemy. To chyba jest właściciel domu. Dziękuję ci bardzo. Kolejny przepychacz. Nie wiem, czy mamy pensetę, ale w razie czego wezmę. Widzę, że tutaj też tabletki przeciwbólowe. Też świetna rzecz. Zobaczmy. Smalec. <laughs> Ja wiem, że to jest, ale to jest tyle kalorii. Nie ma jak smalczyk. Mieszanka warzyw. Szyneczka. Niom, niom, niom. Martwa mysz. Puszki. Powiem wam, no, że nie ma co. Garnek też się przyda. Weźmy garnek. I czy ten dom miał górę? Nie, nie pamiętam. Chyba nie ma. Ale ponieważ mamy klucz, więc prawdopodobnie będziemy mogli się dostać do garażu. To właśnie spróbujemy zrobić.
Myślałem, że kluczem da radę. Widzę skrzynki. I co mamy? Butelkę po winie, przyrząd do fitnessu, po piwie, pułapka na ryby, żyłka wędkarska, sprzęt wędkarski, zakrętki do słoika. Można też, mając ocet, robić kiszonki, ale nie jest to dokładnie, że tak powiem, to, o co mi chodziło. Będziemy musieli się wybrać bardziej tam na północ. Jest godzina 13. Nie za bardzo tu są rzeczy. Powiem tak, zostawimy tutaj część rzeczy po drodze i ruszymy dalej. Bo zależy mi na tych garażach, żeby znaleźć no jakieś rzeczy, które się po prostu przydadzą. Więc zostawimy całą torbę na zakupy wypełnioną. Tutaj, puch. Zostawimy wszystkie tutaj czasopisma, szynki, smalce. Przygnębienie, taka szyneczka. No taką kanapeczkę byś chciał pewnie. No i tacy właśnie goli i wesoli. Zjemy sobie chipsy i ruszymy w tamtym kierunku. Spróbujemy... Oho, tam są trzy... O, kolejne auto. Kanister zostawiłem. Dwa auta. Tam jest... Idzie ich całkiem sporo. Spróbujemy je zaraz wyeliminować. Nawet benzyny nie ma. O, ten ma troszeczkę benzyny. Ściągniemy ją. Grosz do grosza. No tak. Tu kolejny dom obudowany? Co tu się dzieje? Jak widać, wszyscy byli chyba gotowi na tę apokalipsę. Tak mi się wydaje. No im bardziej będziemy dalej szli na północ, tym niestety będzie ich coraz więcej.
No ale nie mamy wyjścia, tak naprawdę. Spróbujemy je... O, oho, oho. Widzicie, zawsze dlatego trzeba się oglądać dookoła. Idzie do nas raz, dwa, trzy, cztery. U. Dobra, na spokojnie. Możemy spróbować je, zgubimy je w lesie. Dobra, to pokażę wam taką technikę po prostu, co też się przydaje. Po prostu się przejdziemy. I tak, będą się zbierać, ale potem pójdziemy sobie naokoło, przejdziemy przez las i je zgubimy. No czasem nie ma innej opcji, szczególnie na początku, niż właśnie gubienie hord. One nie mają tak długiej pamięci, więc... Tu jest jakieś auto, zaraz je sobie zobaczymy. No, ale powiem wam, o, tam jest ten też zombiak z torbą. No, że myślałem, że ta okolica będzie pustsza. Flamingi <laughs> moglibyśmy sobie wziąć. Jak widzicie, już za nami jest ich trochę mniej. No i teraz na spokojnie włączymy sobie C. Tu jest jeszcze jedna większa grupa niestety. No ale tutaj też koleś ma torbę. Spróbujemy je tutaj... Ojej, coś mi się glitchuje. Generalnie one mają pamięć około 6-7 sekund. Wrócimy do tego z torbą kiedyś. Ojej, nie chciałem to. Chciałem iść do... No i teraz na przykład mamy już ten teren bardziej oczyszczony. Wróciliśmy sobie właściwie do początku. Tam jeszcze kilka za nami będzie szło. Ale nie będzie to cała horda.
Też ona nie wstanie, dopóki na niej stoimy, więc to też jest warto to zapamiętać. No i dzięki temu wróciliśmy właściwie do początku i mamy sektor w miarę oczyszczony. Więc sobie najpierw zobaczę tę przybudówkę. Też jak nie możecie jej zgubić, bo na przykład nie macie drzew, to możecie iść przy płotku, tak jak teraz. Widzę, że tutaj w środku jest ktoś, albo... Dlatego zawsze warto sobie przejść dookoła. Teraz ten nie wstanie. Można na spokojnie ich... O nie, zgubiłem... A nie, bandana, bandana, bandana. Okej. Tam jest kolejna grupa. Warto ich nie ściągać. Aha, to niestety nie... Myślałem, że tutaj jest garaż. Ale to sobie odpuścimy ten dom na razie. Przeszukamy tamten z przybudówką. Tam też widziałem jakieś garaże. Dobra, te dwa zombiaki też na siebie sprowadzimy. Zobaczymy, czy coś jest w śmieciach. Nie ma. No chodź, chodź, skarbie. O! Co on ma? Co to za t-shirt? Czy to któryś z devów? Dobra, weźmiemy sobie ten t-shirt tylko dlatego, że chcę zobaczyć, co na nim jest. Jest 17:30, więc ja myślę, że jeszcze przeszukamy kilka domów tutaj. Okej, jeszcze dwóch.
Hopa! Aj, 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 aj. Prawie mnie chwycił. Właśnie ja nie wiem, czy to był mis i czy właściwie mógłbym to nazwać już, że już mógłbym być ugryziony? Czy jeszcze nie? Tego nie wiem. Kurczę, nie ma za dużo. Śrubokręt w sumie przyda się bardzo. Cement. Lina też nam się przyda. No i jestem ciekaw, co jest jeszcze w tym domu. Dawno nie miałem takiej gry, żeby tyle było takich eventowych domów właśnie. Dobrze, jeszcze tutaj zapraszam. Zapraszam panią. W sumie tak sobie myślę, że moglibyśmy tutaj przenieść bazę, bo ona jest już zabarykadowana. Dzień dobry. Czy ktoś tu jest? Oczywiście zamurowany dom. Znaczy zamurowany. Zamknięty. Oj, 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 oj. No powiem wam. Chociaż nie, widzicie, mamy młotek, młotek, młotek. Kurczę. No i tutaj jest jeden błąd. Nie powinienem pozbywać się tego młotka, który zostawiłem gdzieś tam. Jestem lekko głodny. Weźmiemy młotek. I coś, czy coś tu... Czy coś tutaj mamy? Mieszankę warzyw. Dobra, zjedzmy mieszankę warzyw. Dobra, wróciliśmy do miejsca, do tego dziwnego, zabudowanego domu. Czy dziwnego, no po prostu ktoś się nieźle przygotował na tę apokalipsę i możemy rozmontować drzwi. Nie jest to najcichsze, ale może zdążymy przeszukać, co tutaj jest. Okej. Weźmy sobie spalone. Spalona ziemia. Ktoś nie wyłączył kuchenki. Miód bierzemy. No cukier też się nam bardzo przyda w sumie. Płatki. Gotowy obiad.
Ananas, bakłażan. Proszę, kiełbaska, lody. Lody jak najbardziej. Łom. Łom też jest dobrą bronią. Jest lepszy niż rurka. Bierzemy. Bateria. I zobaczymy jeszcze górę. Niestety... A nie, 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 nie. Mój drogi panie, co my tutaj mamy? Czasopismo z krzyżówkami, książka, kartka... No niezbyt. Poduszka. Majtki męskie w panterkę. I radio. Czy mamy tu... Jest. Wiecie co, bo ja w sumie nie mam radia u siebie na... Nie mam radio chyba. Kurczę, nie pamiętam. No nie wiem, czy ten dom był tego warty. No dobra, dobra, proszę pani. Okej. Jak nam w ogóle idzie? No, powoli, jak widać, też skillujemy takie, jak właśnie siłę, kondycję, bieganie, skradanie, no wszystkie tego typu rzeczy, krótkie obuchy, wszystkie tego typu rzeczy będziemy powoli levelować w trakcie rozgrywki. Jeżeli się zginie postacią, no to można grać w tym samym świecie inną postacią. No i z jednej strony fajnie, bo możemy wrócić do tego domu, czy tam bazy, którą zbudujemy, ale z drugiej strony stracimy wszystkie umiejętności, nad którymi pracowaliśmy. Dobra. I tu w takim razie tak. To idzie tu. No ciężko, ciężko. Warto wyciągnąć mapę, bo zaczynamy, że na przykład i zaznaczać, co już jest przeszukane. Może nie powinniśmy tego robić. I bazę naszą zaznaczmy. Uch. Może nie powinniśmy tego robić w tym momencie. Gdzie jest ten X? X. Zgubiłem Xa. Jest. Ściągnąłem też moda takiego, który pozwala pisać, co się chce.
Aha, nie mam gumki. Hihi. Inna sprawa, to też jest taki mod, który pokazuje wszystkie rodzaje budynków. O kurczę, 22. Dobra, wracamy do domu. Rozdzielimy wszystko. Ładnie i elegancko. Okay, na koniec dnia zobaczmy tylko właśnie, w jakim stanie jest nasza ręka. Zagoiła się. Pięknie. Słuchajcie, to znaczy, że wszystko jest w porządku i nie byliśmy zarażeni. Także uff. Ostatnią rzeczą, jaką możemy jeszcze dzisiaj zrobić, to się wymyć. Przeżyliśmy już jeden dzień, 16 godzin, zabiliśmy prawie 30 zombiaków. Tracimy trochę na wadze, więc będziemy musieli trochę więcej jeść. I to tyle w tym odcinku. Wiecie, co macie robić. Łapka w górę, komentarz, takie tam. W każdym razie to mówiłem ja, Kishon. Cześć!